Cześć, w tym filmiku chcę Ci pokazać bardzo ciekawy pomysł na zarabianie sprzed komputera. I no, pomysł oczywiście związany jest z jakimś ryzykiem, natomiast wyjaśnię Ci, więc musisz uważać na to i Ty też musisz decydować sam lub sama, czy interesuje Cię to. Natomiast chcę Ci wyjaśnić, bo jest to bardzo ciekawy sposób i może dać bardzo fajne wyniki, zwłaszcza dla osób, które trochę chcą w dłuższej perspektywie, nie z dnia na dzień zostać milionerem, ale w dłuższej perspektywie powielać pieniądze, więc to jest bardzo ciekawy pomysł. Otóż związany on jest z firmą Kanga Exchange, to jest polska firma, istnieje już kilka lat. Są bardzo dużą firmą, rozbudowali się, mają własną platformę, są związani generalnie z kryptowalutami, ale w taki bardziej tradycyjny sposób. Mają swój token, mają swoją giełdę, mają bardzo dużo kantorów, ponad 800, obsługują bardzo dużo par, 14 krajów, więc jak widzisz, oni to budują bardzo duży biznes w oparciu o blockchainy. Natomiast no, nie jest to jakiś scam, nie jest to jakaś kryptowaluta, która zarabia lub spada, rośnie albo spada tylko ze względu na to, że jest popularna albo nie, za tym jest konkretny biznes. No i co chcę pokazać? Otóż zakładając sobie konto, uzyskujesz takie konto w środku. I teraz chcę pokazać, oni mają swój token, który się nazywa Kanga, i na rynku ten token, tutaj jak widziałeś, kliknąłem w market, w giełdę i na rynku ten token można kupić. Natomiast tak, i teraz do czego zmierzam? Oczywiście ten token czasem jest droższy, czasem jest tańszy, teraz jest relatywnie tańszy, spadł, trochę podskoczył, natomiast być może znowu spadnie. I teraz to, co ja chcę powiedzieć, to to, żeby ten token kupować, tutaj czekać sobie, kiedy on troszeczkę jest tańszy, między 6 a 8 zł za jeden token. Być może ta cena podrośnie i to już nigdy nie wróci do tej. Na razie tak jest, widać, że podskoczyła, więc być może w następnych dniach znowu troszeczkę spadnie. Więc proponuję kupić sobie kilka tokenów. Jak kupić? A tutaj jest kup token limit, czyli wpisujemy, tu widzimy cena jaka jest, tu, więc możemy wpisać na przykład, jeżeli teraz ktoś sprzedaje po 10,94, albo powiedzmy, że spadnie i będzie tutaj był po 8,70, więc wpisujemy cenę 8,70. Tu wpisujemy, ile tych Kang chcemy kupić, na przykład 100, a tutaj widzimy złotówki i kupujemy. Jeżeli chcemy kupić 10, no to jest 87 zł.
I kupujemy sobie Kangi. Żeby kupić, trzeba pieniądze wpłacić, trzeba mieć pieniądze na tym koncie. I jak tu klikniesz kup, to ustawiasz zlecenie. Jeżeli oczywiście chcesz kupić po cenie rynkowej, no to wpisujesz tą cenę, którą tutaj widzisz, albo nie wiem, 10,93, 10,90 albo 2, tak, czy ciut taniej i wtedy kupisz po tej cenie prawie rynkowej te Kangi. Natomiast ja proponuję, żeby czekać, kiedy Kanga sobie spada, kiedy jest w dołku, bo kiedy ją kupisz, to potem tutaj jest taka opcja, to wtedy ją masz tutaj gdzieś na koncie, tak? Tu jest portfel i wtedy ta Kanga jest tutaj widoczna na tym portfelu. Kiedy ona już jest tutaj widoczna, to i jest w dołku, no to ona nie skacze tak z dnia na dzień góra-dół, rośnie raczej tam co kilkanaście dni, co kilka tygodni. Wtedy wkładasz ją sobie tutaj na staking i tutaj wybierasz Kangę, szczegóły i jak widzisz, staking Kangi ma bardzo niski poziom ryzyka z tego względu, że jest bardzo, bardzo stabilny, zatem jest duży, bardzo duży biznes, który ludzie ci robią. I wtedy wybierasz sobie tutaj szczegóły i wpłacasz pieniądze na staking. I przyrost dzienny, jak widzisz, jest 0,3%. Natomiast za wczoraj. Natomiast każdego dnia przyrost dzienny liczony jest od kwoty, która jest na koncie, więc każdego dnia jest to procent składany, czyli każdego następnego dnia procent jest liczony od kwoty, którą masz na koncie, więc jeżeli dzisiaj wpływa Ci jakiś dochód, to jutro liczony dochód już jest od tej kwoty, która jest w całości na koncie i pojutrze tak samo, i pojutrze tak samo, więc o ile na początku zaczynasz tylko od depozytu, to potem Ci to dość gwałtownie zaczyna rosnąć, więc tutaj trzymasz sobie te kangi, tutaj przyrasta Ci codziennie depozyt, a Ty czekasz, aż cena wzrośnie troszeczkę. I kiedy cena wzrośnie na tyle, że już jesteś zainteresowany sprzedażą lub zainteresowana, na przykład z 6 czy z 8 do 10, no to sobie wypłacasz te pieniądze i sprzedajesz je tutaj, i sprzedajesz je tutaj, a potem możesz znowu czekać, aż spadnie troszeczkę, kupić, włożyć na staking i czekać, aż cena podskoczy. I muszę powiedzieć, że to naprawdę jest fajne. Ja w tej chwili mam nie za wiele Kang, ponieważ wypłaciłem przed świętami. Natomiast w momencie, kiedy ja wpłaciłem sobie 300 Kang i przez pewien czas trzymałem, no to był taki moment, kiedy wzrosło mi do 400 plus do 400 plus jeszcze kurs się zmienił bardzo fajnie i tak de facto zysk był kilkukrotnie wyższy, więc Teraz miną święta, minie ten okres dużych wydatków i z powrotem wracam do tematu, do tego samego tematu i być może nawet będę, patrząc na to, że Kanga się rozwija bardzo mocno również na rynku globalnym, to mam wrażenie, że ten kurs będzie rósł wyżej, już on się nie będzie tak tu bujał około 6 zł, tylko będzie 8, 10, potem będzie coraz wyżej, więc po prostu warto te dołki łapać i wpłacać pieniądze, bo z relatywnie niskich, małych, niedużych pieniędzy można mieć 2, 3, 4 razy więcej kwoty po całkiem niedługim czasie. A pieniądze jak się wpłaca? No pieniądze się też wpłaca, bo prosto, bo jeżeli wejdziesz w portfel, to tutaj po lewej stronie jest wpłata. Wybierasz walutę, jaką chcesz, my chcemy PLN, a PLN, wybieramy PLN, wybieramy ilość na przykład 100 zł, ale oczywiście może być też 1000 zł, to nie ma znaczenia. Przechodzimy, chociaż ja, no, dla przykładu użyję tylko 100 zł. Przechodzimy potem dalej i tutaj mamy serwis GoCash, gdzie wypełniamy dane wszystkie. Można użyć Bliku, a jeżeli nie, to jest przelew bankowy, są dane do przelewu do bodajże Millennium i już, i tutaj jest, wypełniamy te dane, wpłacamy i z tego samego dnia albo następnego dnia zazwyczaj pieniądze są już na koncie i możemy kupić Kangi. I tak wygląda ten pomysł na taki dochód pasywny. Także jeżeli Cię interesuje, to pod filmikiem jest link bezpośrednio do Kangi. Zapraszam do przetestowania, no bo to jest dość ciekawe rozwiązanie i relatywnie o bardzo niskim ryzyku. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w innym wideo.